Hello there.
Hej, dzisiaj odcinek dosyć pogadankowy, bo stało się tak, że no nie było ostatnio filmów, a filmów nie było dlatego, bo nie chciało mi się tam robić tego, no to, no nie chciało mi się po prostu wrzucać, mm, umówmy się, po prostu mi się nie chciało, yy, bo jestem leniwą świnią i tak dalej, ale dalej. No, mm, z tymi filmami to dzisiaj jest, macie na dzisiaj, się, no nie o godzinie, ale nie wiem też, o której godzinie wrzucać, więc tam macie tak randomowo. Raczej chyba tak, nie wiem, tak o siedemnastej chyba sobie zaplanuję, nie wiem, raz w tygodniu albo nawet może dwa razy, nie wiem, tam coś się wymyśli. Dajcie pomysły w komentarzach i na serię też gamingową, bo nie wiem, co nagrywać, czy jakieś trash gierki, czy jakaś seria, nie wiem, jakieś survivale, nie wiem, no, coś tam napiszcie. Wracając do tematu, bo tam gościu coś napisał, że chce Trawa Simulator. Nie wiem, czy będzie, bo trochę mi się nie chce. I na tym, nie wiem, jeżeli będą dwa głosy, nie, pięć głosów w komentarzu, wtedy ten, wtedy będzie sam Trawa Simulator. A tak to, to nie. W sensie pięć głosów. Napiszcie, ten, kto napisze yy, yy, dymiący liść, ten zagłosuje, to, to, to się liczy jako jeden głos do powrócenia ten Trawa Simulator. I generalnie to chcę już kończyć ten film, bo robię tak zbytnio, tak, za, tak zawsze jakoś tak po dwie trzy minuty, czasami cztery. I może tam nagram wam jakieś trash gierki za niedługo, ale jutro będzie możliwe, że się ocenię, jeżeli mi się będzie chciało, bo nie mam weny trochę, tak, no, pa.